Wprowadzeniu jakaś w ogóle pewność w działaniach, no nie mówiąc o polityce gospodarczych, stabilność. No w moim wypadku to bardzo ważną rzeczą jest kurs euro, że moja firma lepiej by prosperowała, jeśli by już byłoby euro wprowadzone w Polsce, bo przez to odczuwam po prostu pewne problemy w firmie przy nagłych zmianach kursu euro.
No bo koszty i wydatki ponosi pan w euro, a ryzyko kursowe nie pozwala dobrze skalkulować i planować na przyszłość.
Tak właśnie, bo różnica kursu euro to momentami to jest zyskowność firmy i stąd takie problemy wiele firm z branży transportowej ma, choć boimy się momentu wprowadzenia euro, jaki będzie przelicznik. No ale cóż, zobaczymy. Na razie działamy w tym zakresie. Jestem tu już na drugim spotkaniu. W zeszłym roku też byłem. Bardzo owocne w sumie spotkanie. Wiele rzeczy można się dowiedzieć i działania firmy, żeby szły w tym kierunku.